Hej, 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 siemanko, ja jestem LooK, a w tym odcinku po długiej przerwie zagramy sobie w Fortnite'a, w którego jestem jak zawsze bardzo dobry. W takim razie już nie przewijam i zapraszam was do oglądania gierki, w której zrobiłem wina. O, lecą! Nie, rob robota nam przejęli!
Zabrali. Strzelam do nich. Wysiadł jeden z robota, jeden jest tutaj, dawaj go. Nie ma kewa, nie ma kewa. Ta drugi sezon. Świąteczna. Leży, leży.
A! Ej, mega loła ma ten w robocie. Ten w robocie ma mega loła, dawaj go sklep. Już mu, już mu zdjąłem tą tarczę i zdjąłem kewa. Dawaj, Olek! Dobra, to jest wielka chwila. Olek, on wysiadł! Proszę, zabij go, bo on mnie dobije.
Wiem, widzę.
Zrobisz to, jesteś very good player.
On ma pompę. Fuck.
Ej, może go skolapsuj.
Planowałem właśnie. Idę cię podnieść, chodź. Kurde, to wszystko ich.
Dobra, jak doskonale wiecie, to...
Jak zejdę, to uciekam. Jak zejdę.
Nie, z Olkiem nigdy nie nagrywałem, ale Olek to najlepszy player. Ej, to jest nasza ściana? O shit, to jest ich!
Nie, nic nie jest nasze. Tu jest. Ej, on ma pompę, czy tam taktikala.
On ma kewa jednak.
Idę. Trapa mu dałem. Kuźwa, uciekł impulsem. Gdzie on? Co?
Za mną. Znaczy na mnie.
On ma kombata, no to G G.
No ile on ma maców? Co to jest za...
Ja już nie mam praktycznie w ogóle, więc musimy dostać na dole.
Jeszcze nie ma, nie dość, że ma miliard maców, to jeszcze ma miliard kewa.
Kolapsowałem. Uważaj, idzie do ciebie. No Jezu, on ma jeszcze pół kewa. Wiem, co zrobię, czekaj. Tutaj jest lód, ja się dolutuję i spróbuję go zabić. Bo za tutaj są rzeczy.
O, dobra, no, no, no.
Tylko proszę, pompa jest? Jest!
Dobra, to jest wyjątkowo długi fight, bo mam jakieś frajery, co cały czas ucieka impulsami. Ale spokojnie. No najwyżej.
Kurde, on ma full kewa i w tym jest problem.
O, jest bot! Nie, wszedł, wszedł do niego.
Zabiłem typa! <laughs> Nie ty, strzelaj! Rakietami, rakietami, w tego typa tu, szybko. Wysiadamy, wysiadamy. Zero ma, zero ma, leży jeden.
Nice. Mogę, mogę ja tego drugiego? Ja też chcę coś pokilować na odcinku.
A, no spoko.
Może ja umrę zamiast go zabić, bo jestem...
Minus czternaście jest za biało.
Maloła, maloła.
Wal go z drugiej strony. O Jezu, zabiłem go, sorry.
Spoko, spoko.
E, dobra, ja mam siorbo, to go wypiję teraz.
Powiem wam tak, że Olek chyba mnie kieruje w tej grze.
Są jakieś bambole, chyba.
Teraz się zabudowałem. Dobra, jest fight, jest fight. A jak, bambole? Leży jeden. Dobijam od razu.
Jeszcze drugim klepie. No nie mogę, no ten dzieciak trzyma ścianę. Dawaj z dwóch stron. Jeszcze strefa idzie. Ej, no nie da się przejąć. Jak? Mam. Leży.
Nice. I dawaj, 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 my będziemy hamami i budujemy sobie wieżę. Taką gigantyczną, dawaj.
Minus, y, kolejny dostał. Nie ma kewa powalony.
Loła ma, loła ma, nice.
No spoko, no tylko nie zdychaj, okej?
No właśnie chyba zdechnę, może się jednak pomóc.
Na stacji są, na stacji są. Dostał minus osiemdziesiąt.
Leży.
Tutaj na stacji.
Ej, to są jakieś nubki, robimy ich z trapów?
Nie wiem, czy nubki.
Raczej tak.
No nie wiem, gdzie oni są. Byli tutaj przed chwilą, bo do niego strzelałem. Długo nie ma. Tutaj są, patrz to, debile!
<laughs> Dobra.
Dobra, elo, pierwsza gra win.
Znaczy, oczywiście ja wam mówiłem, że nie jestem dobrym playerem i że tutaj zostałem wykierowany. Ile masz killi? osiem, nie?
Osiem, no.
Zostałem tutaj wykierowany, ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to subik i łapeczka. Więc co? Do następnego.